Dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, chciałbym tylko odnieść się do wielu, wielu nagrań, które są zwłaszcza na TikToku, odnośnie kredytów hipotecznych, które będą udzielane na bardzo fajnych warunkach, z tego jak to jest przedstawiane, w drugim, może w trzecim kwartale. Ale skąd wy wiecie? Wy teraz przyjmujecie to jako pewnik. Skąd wy wiecie, że to nie zostanie jeszcze dziesięć razy zmienione? A dlaczego trąbicie o rzeczach, które będą za ileś miesięcy, a nie powiecie o czymś, co rzeczywiście dzisiaj można zrobić? Pamiętajcie, jesteśmy tu i teraz, nie za miesiąc, nie za pół roku, za dwa lata. Jesteś tu i teraz. A co możesz teraz załatwić? Jak możesz teraz ludziom pomóc, żeby mieli własną chatę i dostali kredyt? Dlaczego nikt nie mówi, że można załatwić kredyt bez wkładu własnego? Oczywiście są pewne warunki, które musisz spełnić, żeby taki kredyt dostać. Ale ja wraz z Łukaszem, który tutaj po sąsiedzku <clears throat> w biurze ze mną siedzi, udało się taki kredyt załatwić. Dlaczego nie mówicie o tym? Tylko to o czymś, co będzie za trzy cztery miesiące i jeszcze uważacie to za pewne. I jakie to będzie przecodut? Zastanówcie się, ludzie. Co będzie za trzy miesiące, za cztery, za dziesięć, to się dowiemy wtedy. A dzisiaj jesteś tu i teraz. Pozdrawiam. Cześć.